Siema, ja jestem Bert. No to taka informacja i prezentacja mojego serwera. I P nie jest przypadkowe. Tak, to jest spawn. Tu jest, tu są zasady takie jak nie proś o itemy, ranki itp. Nie przeklinaj, nie wyzywaj, ortografia, nie trolluj, przestrzegaj regulaminu, baw się dobrze, życzy Bartek i Skowron, bądź grzeczny, mama patrzy. Tu jest administracja, właściciel Skowron, dwanaście Hedan, Bartasek dwa tysiące trzy. Administracja też, moderator nie ma i budownicz nie ma. Tutaj są informacje takie jak nie buduj domku z dirtu. Więc tak, wpisujemy spawn i w tym miejscu jest spawn. Idzie się tu, tu, tu będzie się schodzić, tam będzie będą warpy. Będzie się klikać na tabliczkę. Na przykład stworzę tutaj set warp test i tu będzie taka tabliczka warp, warp test i klika się i się przeteleportowuje na ten warp. Help, help. Komendą pod warp też będziecie mogli zobaczyć warpy, więc ja już zapraszam na serwer. I P będzie na e, kanale, w opisu kanału i w opisie tego filmu. Więc ja zapraszam i do zobaczenia. Cześć!